A w tym filmie tworzymy sobie płytę Nocny Kochanek pod tytułem Randka i Ciemność. Kupiony dzisiaj w Empiku za cenę taką. Otwieramy. Powiem wam szczerze, że jakoś już od roku jestem, powiedzmy, takim fanem e, Kochanka mm, regularnym, że regularnie jego utwory mi siedzą na listach i regularnie ich słucham. No i stwierdziłem, że dzisiaj kupię w końcu pierwszą płytę. No i w Empiku oczywiście było ta. Proszę bardzo, tak to wygląda. Mamy tył okładki, jedenaście utworów. Ta, ta, ta płyta wyszła w dwa tysiące osiemnastym roku. No, zobaczymy, co jest w środku. Mamy digipaka. Tu już widzę, że płyta jest tak. On jest okładkowo zrobiona. W sensie jest tak właśnie noca, miasto, płyta, podobny design. I co? Mamy książeczkę, chyba w środku są teksty, no co tu możemy mówić. O, fajne utwory, Pijany Mistrz, Al Dente, e, Tirowiec, Koń na Białym Rycerzu. Koń na Białym Rycerzu mi się podoba. O, tutaj takie coś. No, jak ktoś lubi, zna od dłuższego czasu. Ja dopiero, <coughs> jak już mówiłem, no niedawno jestem fanem, ale uwielbiam. Jak to wygląda, to są kredyty. Z tej, z tej płyty na pewno Wodzicy mi robiło wrażenie, Angela, Al Dente i chyba Koń na Białym Rycerzu. I naprawdę fajnie. W końcu mam nocnego Kochanka w swojej kolekcji. Dzięki za oglądanie. Cześć.